Cześć, siemanko, z tej strony Siatko, a to kolejny odcinek na tym kanale, więc y, cóż, mm, ostatni odcinek z pierwszego sezonu y, Dream League Soccer, ponieważ tak, kończymy sezon Akademii y, w Akademii Division, czyli tej amatorskiej, najniższej lidze i wygrywamy, tak, jesteśmy na pierwszym miejscu bardzo pewnie, teraz zagramy z Azorami, mm, to będzie mecz ostatni, ale co ciekawe, jeszcze mamy finał Pucharu Krajowego. No niestety kupiłbym sobie, wiadomo, mm, Kupiłbym sobie jakiegoś gościa, na przykład tego, ale mam więcej niż dwudziestu zawodników, a ja nie wiem, jak ich usunąć. Także po prostu przejdziemy do spotkania, może coś się zmieni, jak wygrałem tą ligę. Niestety mam kontuzję Holmesa, bo po ostatnim spotkaniu grałem sobie dwa mecze online, jeden wygrałem, a drugi przegrałem niestety. I tu niestety mi urazu zaznał Holmes, ale mam nadzieję, że będę miał kogo, ko, kim go zmienić. No dobra. Więc weźmiemy sobie Fergusona, why not? No i dobra, przejdziemy sobie tak. Dałem Stokesa specjalnie na tą okazję, ale to już przed meczem, ponieważ Stokes no, miał dobre otwarcie sezonu, miał genialny duet z, z panem Firmino, dlatego myślę, że tak ładnie się również zakończy. No i przy deszczu, w nie najlepszych warunkach, zwieńczymy ten sezon. Także lecimy, Stokes zagrywa do Doug, da, Douglasa, nie wiem, cokolwiek, jak to się czyta, no i lecimy z nimi. Stokes, teraz do Fergusona, ale szybka piłka, Ferguson, Ferguson, trzecia minuta, Ferguson, Ferguson, aj, było blisko, już mogliśmy w trzeciej minucie strzelić bramkę. No dostał genialną piłkę Ferguson, to powinno być jeden do zera. No ale ja nie wiem, co ja tu zrobiłem, no zepsułem to najgorzej jak mogłem, próbowałem lekko uderzyć po ziemi, a byłoby wtedy jeden zero już w trzeciej, no może czwartej minucie, także no byłoby genialnie. Ale uwaga, Hras Junior. A teraz nic. Oj, znowu przejęcie, ależ genialne przejęcie i raz zagraj do Firmino, Firmino, piłka wypuszczona, Firmino przejmuje piłkę, Firmino, Firmino, oni są na piętnastym miejscu, czyli na ostatnim miejscu w lidze, uwaga, Firmino, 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 ale wysoko, znaczy wysoko, wys, wy, daleko wybita ta piłka yy, spod nóg Roberto, no i uwaga, Ferry, Dagal, uj, ależ było blisko, a byłaby bardzo ładna bramka z dystansu. Yy, no szkoda, szkoda, ale naciskamy mocno tę drużynę z Azorów, że tak powiem, bo tak się nazywają. A i teraz znowu genialne zagranie, Firmino, Firmino oczywiście przed szereg, Firmino, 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 oczywiście, że gol! Nie, jak ja tego nie trafiłem? Nie mam zielonego pojęcia, wręcz mogę wejść z tą piłką do bramki, ale to, to już jest trzy, trzy okazje zmarnowałem, także do czterech razy sztuka, że tak powiem, ale albo inaczej to się zemści, ale uwaga, Stokes, no mamy akcję za akcją, po prostu nie ma sekundy, gdzie oni przeważali. Stokes, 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 wycofuje do tyłu, pusta bramka, Kenny Lala nie trafia. Co tutaj się dzieje? To powinno być kolejna bramka. Dramat. Junior, oj, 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 Santana, nie, nie, żeby mi się to nie zemściło. Dobrze, da, dał, ale musimy strzelić tego gola wreszcie.
Cóż, koniec pierwszej połowy, zero zero. Cieniutko patrzę jak na statystyki, że ja miałem cztery strzały, no a on miał zero. Także przykre, przykre, nie powiem. Jeszcze czekam z finał, tak jak mówiłem, Pucharu Krajowego. Yy, także nie możemy się przekalkulować, ale no musimy wygrać ten mecz pożegnania, no szacunku troszeczkę do siebie, nie? Nie będę brał żadnego team boosta na drużynę, która jest piętnasta w lidze, a my jesteśmy pierwsi. Oni są na ostatnim, a my jesteśmy na pierwszym, ludzie. Szanujmy się. Rashid, ale dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Firmino, teraz Firmino, wypuść mu. Wypuść mu dobrze, Stokes, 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 Stokes. Aj, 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 może nie, aj, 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 bo Stokes będzie miał szansę na bramkę, broni to bramkarz jeszcze. Pusta bramka, dlaczego Ferguson tego nie dobijał, a klikałem, żeby dobijał. Ale uwaga, Simao. Nie, nic z tego nie wyszło, no, ale już to będzie męczarnia. Uwaga. Ojoj, ojoj! Broni to aż bramkarz z problemami na raty, ale... Ale tutaj się zakotłowało, a nie powinno dojść do takich kociołów, bo to było, to się źle skończy. Szczególnie patrzę na to, że zmarnowaliśmy już tyle okazji. I uwaga, Firmino, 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 Firmino! Huknij wreszcie! Firmino prosto w ręce bramkarza! To jest jakiś dramat, że my remisujemy z ostatnią, przedostatnią drużyną, to jest dramat! Z piętnastym miejscem, a pokonywaliśmy cztery, pokonałem cztery pięć zero drugą drużynę. Uwaga, Stokes, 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 gol! Nie, broni to bramkarz, jak on to obronił? Wiecie co, bo tutaj mi się chyba Firmino jeszcze połamał, więc dobra, bierzemy do, do ataku bramkarza, bo to jest jakiś dramat, to jest jakiś rozpacz po prostu. Uwaga, Bakari, Bakari, do środka, nie, pusta bramka. Jeszcze gramy, gramy, panowie, gramy. Firmino, Firmino, osiemdziesiąta, która, siódma minuta. Jest coraz mniej czasu. Bramkarz jeszcze jest przed bramką dużo, także to jest dramat, ale... Yy, ale dobrze, już się cofnął, ale co się tutaj dzieje? Mamy dziewięćdziesiąt minut, pięć minut mamy jeszcze czasu. pięć minut czasu, zabierz mu to wreszcie, przecież jesteś trzy razy od niego lepszy fizycznie. Dlaczego się patrzysz na tą piłkę? dziewięćdziesiąta, już nie wiem, druga, trzecia minuta, teraz jest Firmino, wychodzi na sam na sam Firmino, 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 gol! Gol! Ależ co tutaj się dzieje? Ależ wymarzone zakończenie i wygrywamy to spotkanie jeden zero. Nieprawdopodobne, Roberto Firmino! Nie wiem, dziewięćdziesiąta minuta spotkania i mamy gola i wygrywamy to spotkanie. Nieprawdopodobne, ależ zakończenie, no bo kto jak nie on, Roberto Firmino, i daje nam prowadzenie w doliczonym czasie gry. Coś pięknego. I chyba to była pewnie ostatnia akcja w tym meczu, bo zaraz zakończy. Tak jest! Zakończył i mamy to, mamy to, zobaczcie tabelę ligową. Oni na którym mieli miejscu na miejscu ostatnim, czyli się nie myliłem, oni byli rzeczywiście na miejscu ostatnim, no i dobrze, widzicie to. Pierwsze miejsce, awansujemy dalej, czterdzieści trzy punkty, czternaście zwycięstw i jeden, yy, ora, i jeden oczywiście, yy, rem, je, jeden remis, tak, nawet nie przegraliśmy. Coś pięknego.
Coś pięknego. No i niestety Dolga się jeszcze połamał przed finałem pucharu. Wejdzie ten, no i wejdzie tutaj Campbell. No niestety musimy przemieszać, przemieszać nieźle z składem. Także ja przemieszam i wrócimy po cięciu. Dobra, dokonałem lekkich roszad w tym składzie i gramy finał pucharu z Glasgow Rangers. No więc to jest mecz bardzo ważny. Gramy z składem tak naprawdę, nawet nie tak naprawdę, tylko po prostu drużyny, która ograła Lecha Poznań tydzień temu w Lidze Europy. Także może taka mini zemsta. <laughs> No może nie zemsta, nie zemsta za dużo powiedziane, ale rewanż za tą porażkę. No i takim składem wychodzimy, jak widzicie, mamy już jeden złoty medal na koncie, także widzicie, no pan Siatek już się rozrasta. Widać, że potężny trener, no tutaj ich trenerem Glasgow Rangers jest Stevie G, czyli oczywiście Steven Gerrard. Także no, pojedynek wielkich trenerów, ale teraz mamy szansę! Chciałem zobaczyć, która jest minuta nagrywania, tu nie mogę, bo już mam drugą minutę. I teraz Firmino, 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 gol! Gol! Ależ otwarcie! Ależ otwarcie! Trzecia minuta spotkania! I Roberto Firmino daje nam bramkę. Co tutaj się stało? Ależ my to rozegraliśmy, to nieprawdopodobne, jaka energia, jaki dynamizm, dynamit jeszcze, nie tylko dynamizm, ale dynamit w nodze, no bo to jest bomba z dwudziestego któregoś metra i to jest genialny strzał, to jest bomba, no, no po prostu powiem tyle, lepszego otwarcia sobie nie wyobraziłem. Ale uwaga, Morelos, teraz poczekajmy, bo ten Morelos to taki groźny zawodnik jest. Davis, Davis, oj, łapie to Coleman na szczęście. Ależ powiem wam, że nawet nie wiem, która minuta nagrywania, dziewięć dwadzieścia osiem, ale dobrze, pewnie to w montażu będzie z osiem. Uwaga, Coleman. Bennett, oj, Stokes! Aj, było blisko. Campbell. Campbell do Stokesa, Stokes, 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 szybciej, szybciej, szybciej! Teraz do Firmino, Firmino znowu! Firmino znowu broni to niestety bramkarz, ale jesteśmy na razie znacznie lepsi e, na początku tego spotkania, także dobrze, spokojnie, nie będę brał bramkarza, bo to jest dobry wynik. Nie można tego głupio sposób stracić. Oj, uwaga jeszcze! No nie, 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 nie. Tutaj nawet dobrze, bo teraz Ryan Kent. Ryan Kent, ojej! Ojej, Ryan Kent, teraz Lala, Kenny, Lala, Kenny, Lala. No, wycofaj to. Um, no, wycofał to, no tak, no, niewątpliwie to wycofał, ale nie w taki sposób, jakbym chciał! Hadzi! Dobrze, Coleman, super. Ale to będzie na śmierć, na życie, coś tak czuję, bo to jest finał pucharu, to nie przelewki. Uwaga, Bennett. Bennett. Ale dobrze, spokojnie, zostawcie tą piłkę, oni niech se tracą, to jest ich problem! Dlaczego to się zatrzymało w boi na boisku? Eee, no a Ryan Kent, no, zachował się w genialny sposób, chociaż też taki rzut z autu na tej pozycji nie jest najlepszy. Eee, Coleman, spokojnie, przejmij tą piłkę, Coleman. Coleman, co ty robisz? Bramkarz, jeju.
Oj, teraz okazja Stokes, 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 ależ pokiwał, trzeba się pobawił, cokolwiek, Stokes faulowany, mamy rzut wolny i to powinna być czerwona kartka. Dobrze, nie ma, nie ma czerwonej kartki, ale mamy rzut wolny, teraz Firmino, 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 jeszcze Stokes, dobitka! I zepsuty, zepsuta szansa. A było super, była super okazja, to powinno być dwa zero i to powinno być zamknięcie meczu, ponieważ to był wolny z osiemnastu metrów, a Firmino no, na treningach mi siadało. Firmino tam w jednym meczu tam też strzelił bardzo ładną bramkę Firmino z wolnego, także się nie powiem, zawiodłem. Uwaga, Stokes, ale Stokes może szybko odpowie, ale nie, jednak McGregor to złapał. Doświadczony bramkarz, trzydzieści osiem lat chyba, także nie dziwię się. No i koniec pierwszej połowy. Mamy jeden do zera w finale Pucharu. No i mamy po bramce w czwartej minucie Roberto Firmino prowadzenie, także jest genialnie. No, jest genialnie. No i druga połowa. Stokes. Urbański. Stokes, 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 Stokes. Spokojnie, spokojnie. Douri. Roberts, Roberts, Roberts. Nie wiem, dlaczego nie zdążył tej piłki. Tavernier. Ojo. Hadji, no tak, ten syn legendarnego Hadji, jakby ktoś nie wiedział. Uwaga, teraz Firmino. Firmino, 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 ależ się zabawił teraz, ależ się zabawił. Firmino, Firmino, gol! Karny, rzut karny! Ależ tutaj się genialnie to potoczyło i czerwona kartka, gramy w przewadze. Borna Barisic otrzymuje czerwoną, ale niestety Roberto Firmino jakiś ma uraz, no, faulowany po strzale. No i Firmino z kontuzją, dobrze, niech się pożegna. Po tym strzale go ściągnę z boiska i oby to był strzał, który da nam prowadzenie dwa zero. Uwaga, Firmino, gol! Nie, poprzeczka! Ja, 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 ja. Tutaj się jeszcze wycofać, ale spokojnie, Lala uspokaja piłkę, ale to powinno być już dwa zero. No niestety zepsuliśmy bardzo tutaj, no, to nie jest najlepszy mecz Firmino, ale Firmino z kontuzją, także ma jakieś usprawiedliwienie. Uwaga na Stokes, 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 Stokes. No nie wyszedł za pleców, dobrze, dobrze, a out. No i ściągamy Firmino, nie ma co męczyć tego Roberta. I tak strzelił bramkę, no tak naprawdę na sam początek spotkania, więc wejdzie sobie Stockholm. No i jeszcze zrobimy Wilson za... Dobrze, nie, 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 nie. Dobra, Wilson teraz za Ferry. I ten ziomek za tego. No i lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej, spokojnie. Firmino to nie wszystko, musimy się oduzależnić od niego. Yy, uwaga, ponieważ cały zespół, no sam, sam Firmino co prawda strzelił czterdzieści bramek chyba z sześćdziesięciu strzelonych przez naszą drużynę, no ale, ale jednak nie jest... Gramy w jedenastu, a nie w dziesięciu, znaczy, a nie w jednego, teraz ładny strzał, ale broni tam McGregor. No ładny strzał, ale no niestety szkoda.
Yy, Kabul, kabel, kabel, kabel. Raz Stockholm, Stockholm, cokolwiek, jak to się czyta. Raz jeszcze będzie szansa. Kabel! Gol! Nie! Poprzeczka, dobitka, gol! Spalony nie w takim momencie. Jeju, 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 tutaj powinno być dwa zero, ale jeszcze, jeszcze mamy okazję, jeszcze mamy okazję, nasz napastnik wychodzi na sam na sam! Gol! Gol dwa zero. Dobrze, lecimy, lecimy, lecimy. Piękne dwa zero. Jeszcze Stokes, Stokes, jeszcze na trójkę. Lecimy na trójkę, lecimy na trójkę, lecimy na trójkę. Poprzeczka, no ależ mam nieszczęście z tymi prętami. No już jakiś szaman prętów chyba stoi nad, nad Glasgow Rangers, ponieważ to już jest trzecia poprzeczka w dzisiejszym spotkaniu, albo druga, ale nie, trzecia, bo jeszcze rzut karny. Także szaman prętów pomaga Glasgow Rangers, ale nawet żaden szaman nie powstrzyma maszyny! Rzut karny drugi dzisiaj, to powinna być kolejna czerwona kartka. Bennett, Bennett otrzymuje żółtą kartkę i teraz zrewanżujmy się yy, Stoko. No teraz tym razem musi być bramka. Do dwóch razy sztuka. I gol! osiemdziesiąta szósta minuta z rzutu karnego, teraz się nie mylimy. Cole Stockton chyba pieczętuje nasze zwycięstwo w pucharze trzy zero. Dobra, sorry za kolejne cięcie, ale lecimy dalej. Oj, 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 oj. No przez chwilę zlagowało, ale dobra, lecimy dalej. Już tak mam pewne zwycięstwo, is win. Ale żeby jeszcze było to trzy zero, ponieważ no energia nam siada. trzy minuty dolicza sędzia, także jeszcze może czwóreczkę. Czwóreczkę, po hat-tricka. Bo chyba to jest, będzie właśnie twój trzeci gol. dziewięćdziesiąta, nie wiem, druga, trzecia minuta. Stoko! I gol! Hat-trick Cola. Yy, także jest super. Super, genialnie. Trzecia bramka tego zawodnika i wygrywamy Puchar Krajowy w genialnym stylu. cztery do zera. No na pewno też przewaga zawodnika nam pomogła, ale to nieważne jest. No bez, daliśmy radę bez Firmino, który tak napędził zespół. Także mamy bramkę w ostatniej akcji meczu i sędzia kończy to spotkanie. I mamy, i mamy teraz euforię w naszej drużynie. I mamy Puchar Krajowy, a więc mamy dublecik, że tak powiem. Pan Siatek świętuje, każdy świętuje, no bo jest powód do świętowania, także wygrywamy cztery do zera. I kończy się nasz sezon, tak? Kończy się nasz sezon. Mamy jeszcze jakieś takie złote medale, jeszcze otrzymamy dwa, dwa złote medale. I teraz czeka nas jeszcze jakiś Division All-Star, ale to jest nieważne. To byłoby tyle z tego odcinka. I tak długo już trwa ten materiał. To byłoby tyle z tego odcinka. Jeśli się podoba, dajcie łapkę w górę, dajcie suba i to byłoby tyle. Cześć!